Ślub i małżeństwo są zawsze ciekawą i pełną wyzwań przygodą. Jak się jednak okazuje, w różnych zakątkach świata praktykuje się dziwne i osobliwe rytuały oraz obrządki, które mogą wręcz szokować. W dzisiejszym odcinku przedstawimy wam kilka z nich. Zapraszam do oglądania. Tradycja małżeńska w Zambii. W Zambii, w sercu Afryki, istnieje dość ciekawy rytuał małżeński zwany Ichi Longamulo. Ten rytuał nie tylko celebruje miłość, ale jest również okazją do prezentacji bogactwa zambijskich tradycji kulinarnych. Charakterystyczną cechą tego obrzędu jest nacisk na wspólne biesiadowanie. W przeddzień oficjalnej ceremonii ślubnej rodzina pani młodej wyraża swoją gościnność i szacunek, oferując panu młodemu i jego bliskim wyjątkowe lokalne potrawy. Jest to nie tylko celebracja jedzenia, ale także wyraz kulturowego znaczenia posiłków w zambijskim społeczeństwie. Ichi Longa Mulo odbywa się kilka dni lub nawet tydzień przed ślubem, będąc istotnym elementem przygotowań. W trakcie tego obrzędu rodzina pani młodej nie tylko serwuje posiłki, ale także opowiada o ich znaczeniu, co sprzyja tworzeniu silniejszych więzi między rodzinami. Ceremonia rozpoczyna się od gestu rodziny pana młodego, polegającego na rzuceniu pieniędzy na podłogę, co ma wyrażać wdzięczność i szacunek. Następnie rodzina pani młodej dzieli się swymi daniami, co ma szczególne znaczenie, jako że historycznie jest to pierwsza okazja, aby pan młody spożył posiłek w domu pani młodej. Oprócz degustacji potraw, Ichi Longa Mulo to również czas na śpiew i taniec, co nadaje wydarzeniu charakter tradycyjnego weselnego przyjęcia z akcentem na kulinarną doskonałość. Przymus małżeński. W jednym z afrykańskich plemion panuje tradycja, według której młode dziewczęta są zmuszane do małżeństwa z najstarszym, nieżonatym mężczyzną. Ta praktyka, głęboko zakorzeniona w kulturze plemienia, rzadko jest kwestionowana przez kobiety, które traktują ją jako normę i swój obowiązek. Jednak z zewnętrznej perspektywy, zwłaszcza w świetle współczesnych standardów praw człowieka i równości płci, taki zwyczaj może wydawać się formą nadużycia. To stawia pytanie o równowagę między szacunkiem dla tradycji kulturowych a ochroną praw jednostki. Problem ten podkreśla dylemat, z jakim zmaga się współczesny świat. Jak pogodzić tradycyjne praktyki z nowoczesnymi wartościami?
Biczowanie stóp. W różnorodnym świecie tradycji ślubnych południowo-koreański zwyczaj biczowania stóp pana młodego wyróżnia się jako szczególnie niezwykły. Ten ciekawy obrzęd, chociaż może wydawać się zaskakujący, niesie ze sobą głębokie przesłanie i jest przeprowadzany w humorystycznej atmosferze. W tej tradycji pan młody jest poddawany serii dowcipnych wyzwań przez młodych mężczyzn z rodziny pani młodej. Najważniejszym elementem jest moment, kiedy pan młody jest przewracany do góry nogami i jego stopy są delikatnie biczowane różnymi przedmiotami. Pomimo że może to brzmieć jak kara, w rzeczywistości jest to zabawna część uroczystości służąca do testowania pana młodego oraz rozbawienia zebranych gości. Podczas obrzędu pan młody odpowiada na pytania, a wszyscy goście weselni biorą udział w zachęcaniu do kontynuacji zabawy. Uważa się, że ten rytuał uczy przyszłego małżonka pokory i szacunku. Biczowanie stóp jest symbolicznym gestem mającym przygotować pana młodego do nowej roli w rodzinie i społeczności. Mimo że może to być niezrozumiałe dla osób spoza koreańskiej kultury, jest kluczowym elementem południowo-koreańskich ceremonii ślubnych, podkreślającym znaczenie wsparcia rodzinnego i wzajemnego zrozumienia w budowaniu silnego małżeństwa. Rytuał przymusowego karmienia. W Moranii, położonej w sercu Afryki, od wieków praktykowana jest tradycja zwana leblu, budząca liczne kontrowersje i dyskusje. Polega na przymusowym karmieniu młodych dziewcząt, aby zwiększyć ich masę ciała przed ślubem. W morańskiej kulturze, gdzie pełniejsze kształty są uważane za znak piękna, zamożności i pomyślności, leblu odgrywa istotną rolę w przygotowaniu dziewcząt do dorosłego życia i zawarcia małżeństwa. Dziewczęta są zmuszane do spożywania nawet szesnastu tysięcy kalorii dziennie, co znacząco przewyższa zalecane dzienne spożycie kalorii dla dorosłego mężczyzny. Są one karmione tłustymi potrawami, w tym mlekiem kozy, tłustym kuskusem i mąką z prosa pod okiem profesjonalnych karmicielek zatrudnianych przez ich rodziny. Współczesna analiza leblu wskazuje na szereg problemów zdrowotnych i etycznych związanych z tym zwyczajem. Krytycy podkreślają naruszenia praw kobiet i potencjalne zagrożenia dla ich zdrowia spowodowane przymusowym karmieniem. Leblu stanowi przykład konfliktu między tradycyjnymi praktykami kulturowymi a współczesnymi standardami zdrowia i praw człowieka.
Balijskie piłowanie zębów. Na Bali, malowniczej wyspie w Indonezji, odbywa się jedna z najbardziej charakterystycznych i ważnych ceremonii w kulturze wyspy. Rytuał piłowania zębów, znany jako mepandes lub mesangih. Ten starodawny obrzęd, będący rytuałem przejścia, ma kluczowe znaczenie w życiu mieszkańców Bali, symbolizując dorastanie i wejście w dorosłość. Proces piłowania zębów niesie ze sobą głębokie znaczenie duchowe i kulturowe. Uważa się bowiem, że wygładzenie kłów reprezentuje odrzucenie negatywnych cech ludzkich, takich jak gniew, chciwość czy zazdrość. Ten akt jest postrzegany jako duchowa transformacja, oczyszczająca osobę z negatywności, które mogą zakłócać harmonię duchową. Rytuał ten jest częścią większego cyklu ceremonii Manusa Jadnia, który obejmuje różne etapy ludzkiego życia, od narodzin aż po śmierć. Specjalista znany jako Balinese Balian lub tradycyjny uzdrowiciel przeprowadza piłowanie zębów, często w obecności rodziny i przyjaciół, co nadaje ceremonii uroczysty charakter. Mimo wpływów nowoczesności i globalizacji, tradycja ta nadal jest pielęgnowana i szanowana przez Balijczyków. Świadczy to o głębokim zakorzenieniu tradycji i kultury na Bali, gdzie aspekty duchowe i fizyczne są nierozerwalnie splecione. Rytuał piłowania zębów odzwierciedla złożoność i bogactwo balijskich wierzeń i praktyk, które definiują unikatowość tej kultury. Chiński ślub z płaczem. Chiński rytuał płaczu, znany również jako Zuotang, jest starożytną tradycją, która była szczególnie popularna w niektórych regionach Chin, takich jak prowincja Syczuan. Ten niezwykły zwyczaj odbywał się w ramach ceremonii zaślubin i miał głębokie znaczenie kulturowe. Zgodnie z tą tradycją, pani młoda zaczynała płakać na miesiąc przed ślubem. Płacz był uważany za wyraz szacunku dla rodziców i rodziny, a także za sposób na wyrażenie smutku z powodu opuszczenia domu rodzinnego. Z czasem do pani młodej dołączały inne kobiety z rodziny, w tym matka i babcia, tworząc wspólny chór płaczu. Ten zbiorowy płacz był uważany za symbol solidarności rodzinnej i emocjonalnego przygotowania do nowego etapu życia. Rytuał płaczu miał również na celu demonstrowanie cnót pani młodej, takich jak posłuszeństwo i głębokie przywiązanie do rodziny.
Był to sposób na pokazanie jej dobrego wychowania i gotowości do wzięcia na siebie obowiązków żony i matki w nowym domu. Chociaż tradycja ta jest już rzadko praktykowana we współczesnych Chinach, pozostaje ona fascynującym elementem chińskiej kultury i historii, odzwierciedlającym zmieniające się normy społeczne i kulturowe. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!